Cześć, witajcie w kolejnej wideo recenzji i dziś chciałbym przedstawić słuchawki Easy Touch Efreet albo inaczej ET-9204. Są to słuchawki z mikrofonem oraz wirtualnym dźwiękiem 7.1. Oczywiście za chwilę pokażę jakość z tego mikrofoniku, a teraz zajmę się dokładnym ich wyglądem. U góry znajduje się napis Easy Touch, pod którym jest taka naprawdę bardzo miękka i wygodna gąbka, z której również są wykonane te tutaj głośniczki czy słuchaweczki, które nakładamy na uszy. I naprawdę nawet po kilku godzinach używania praktycznie można powiedzieć, że ich nie czuć. Są bardzo wygodne. Ogólnie całe wykonanie jest z plastiku, który na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie takiego troszkę delikatnego, ale naprawdę uwierzcie mi, że są bardzo dobrze wykonane. I co mi się podoba, można je naprawdę sporo wyginać. Sami zobaczcie, jakie są giętkie. Po prostu jakby były z gumy. I nic tutaj nie skrzypi, nie trzeszczy. Te tutaj głośniczki mają taki dosyć spory luz. Może to sprawia wrażenie po prostu jakby miały się oderwać, jakby były delikatne, choć naprawdę takie nie są. A dzięki takiemu zastosowaniu można je dopasować wygodnie do każdych uszu. Kabel, ten przewód, który prowadzi mikrofon do słuchawek oraz ten, który prowadzi do komputera, jest wykonany również bardzo dobrze. Materiał jest dosyć gruby. Do panelu funkcyjnego ten kabelek jest troszeczkę cieńszy, a od panelu funkcyjnego do komputera ten kabelek jest jeszcze grubszy i taki trochę jakby twardszy. Tutaj właśnie mamy taki pilot zdalnego sterowania, panel funkcyjny, który możemy ściszać, podgłaśniać, regulować głośność, wyciszać i wyciszać mikrofon. Tutaj znajduje się takie światełko czerwone, które również jest na prawej słuchawce i w nocy naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda, a cały przewód ma długość 2,9 metra. Ogólnie słuchawki są bardzo fajnie wykonane, lecz mogłaby być moim zdaniem troszeczkę inna kolorystyka. Na przykład gdyby ten szary pasek został zamieniony w czarny z białym napisem, wydaje mi się, że trochę lepiej by wyglądały, ale jest to po prostu rzecz gustu. Mi się podoba tak, po prostu komuś innemu mogłoby się znowu inaczej podobać, ale ogólnie wyglądem są fajne, pasują mi do białego laptopa, do białych głośników, także pod tym względem jestem zadowolony. Co do jakości dźwięku, która wydobywa się z tych słuchawek, to muszę przyznać, że jest naprawdę na wysokim poziomie i co mi się najbardziej podoba, to to, że dźwięk jest głośny. W innych słuchawkach trzeba ustawiać na dosyć dużo procent głośności, żeby było dobrze słychać.
A tutaj nie ma takiej potrzeby. Gdy ja sobie przeglądałem internet, tam słuchałem jakiejś muzyki, oglądałem filmiki, to po prostu przeważnie ta głośność była na około 10%, bo jest to naprawdę wystarczająco i więcej po prostu nie potrzebowałem. Także pod tym względem wydaje mi się, że spokojnie wygrywają z konkurentami, czy nawet z niektórymi droższymi słuchawkami. Teraz właśnie widzicie ekran mojego komputera z oprogramowaniem do słuchawek Easy Touch Efreet i słyszycie mój głos nagrywany właśnie mikrofonem w tych słuchawkach. Także pokażę Wam, jak wygląda to oprogramowanie i jego opcje oraz usłyszycie, jaką jakość ma po prostu mikrofon w tych słuchawkach. Tak więc w pierwszej zakładce mamy wybór ilości kanałów 2, 4, 6, 8 oraz po włączeniu tych opcji możemy sobie po prostu te wirtualne 8 głośników ustawiać tak, jakby one po prostu rzeczywiście stały w pokoju. Możemy zmieniać ich miejsce oraz zwiększać bas. Także to jest po prostu ustawienie tak, jakbyśmy byli w pokoju, w którym jest 7 głośników plus subwoofer i to właśnie powinniśmy słyszeć w tych słuchawkach. Ja korzystam z ustawień automatycznych, bo po prostu mi takie wystarczają. W następnej zakładce mamy po prostu regulację głośności głośników, mikrofonu oraz tutaj mikrofonu przy nagrywaniu dźwięku. W następnej zakładce mamy wybór po prostu jakby tonu dźwięku. Standardowy, dance, bass. Ja przeważnie używam bass, ale jak sami widzicie, tutaj tych opcji jest naprawdę sporo. Tutaj mamy też ustawianie jakby wielkości pomieszczenia, w którym jesteśmy. Czy ten dźwięk się ma jakby rozchodzić, wiecie, z takim jakby troszkę echem, coś w tym stylu. Naprawdę, gdy bawimy się trochę tym programem, opcji jest sporo, a najbardziej podoba mi się ta. Tutaj możemy właśnie swój dźwięk tak trochę zmieniać. Teraz słyszycie mój normalny dźwięk.
A teraz mam dźwięk potwora.
Teraz mam dźwięk postaci z komiksu. Ha, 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 ha.
Teraz mam dźwięk mężczyzny.
A teraz mam dźwięk kobiety. Trochę jest podobny do tej postaci z komiksu, ale i tak jest naprawdę bardzo fajny. I można zrobić komuś fajny żart.
A gdy zadzwonimy na przykład do niego na Skype'ie.
Z takim trochę dziwnym i śmiesznym głosem, który sami teraz słyszycie. Tutaj jest też zmiana tonacji,
Ale nie słychać jakiejś bardzo różnicy, jak na przykład
w tym przypadku.
Naprawdę super bajer.
Bardzo lubię.
Się nieraz po prostu tym trochę pobawić. I w ostatniej zakładce mamy po prostu informacje.
Tutaj mamy po prostu informacje, wersję sterownika między innymi oraz tutaj możemy włączać i wyłączać ikonę na pasku zadań. Także właśnie tak wygląda oprogramowanie do słuchawek Easy Touch Efreet. Do innych słuchawek od firmy Easy Touch oprogramowanie jest bardzo podobne, prawie takie samo. Różni się po prostu ilością kanałów, w zależności jakie to są słuchawki i tak dalej, ale mają te słuchawki też jedną wadę, ponieważ są na USB, nie wystarczy ich tylko podłączyć, żeby działały, trzeba również zainstalować to oprogramowanie, które producent dołącza na płytce. Także to jest malutka wada tych słuchawek, że po prostu żeby działały, potrzebują zainstalowania oprogramowania. Ale nie jest to przecież jakimś trudem, a dzięki temu mamy kilka dodatkowych, naprawdę ciekawych opcji. I to by było na tyle w tej recenzji. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, do subskrybowania kanału, oceniania i komentowania tego filmu. No i oczywiście pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć!